Przemek, zostałeś powołany do reprezentacji. Jak się w związku z tym czujesz?
Na pewno fajne uczucie, jakieś wyróżnienie, natomiast no wiadomo, że to jest jakiś tam etap, nie ma co się zachwycać, trzeba dalej pracować, mamy ważny mecz w najbliższym czasie, więc skupienie jest stuprocentowe na najbliższym meczu.
Okej, a powiedz, to jest twoje pierwsze powołanie do reprezentacji, tak?
Kiedyś byłem w szerokiej kadrze, natomiast pierwszy raz pojadę zgrupowanie.
Rozumiem, okej. No to życzymy ci wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Michał, co będziesz miał robione?
Szybki masaż.
Szybki masaż?
Tak.
Okej.
Talk, talk. I'm doing it. I'm gonna give you the massage.
Okej.
All right? I got you, bro. I got you.
Yo, put your pants on.
I got you, bro. I'm gonna do it for you.
Put your pants on.
I got you.
Nic nie oglądasz w trakcie masażu? Nie?
Nie,
Żadnego meczyku?
nie umiem się skoncentrować w trakcie masażu.
Okej. A interesujesz się w ogóle NBA? Coś oglądasz NBA?
Nie za dużo, czasami tam na Instagramie coś przeglądam, ale dużo się dzisiaj wydarzyło.
Okej. No i co myślisz na ten temat?
Ciekawie będzie.
Będzie ciekawe.
Phoenix Suns mają teraz Kevina Duranta. Będzie to mocny zespół teraz i tyle, będzie ciekawe.
Okej.
Zastal ma Karima Brutona.
To najważniejsze.
Tak.
<laughs> Tobiasz, jak tam było na ostatnich meczach SKM-u?
Fajnie było.
Ile tam punktów wtedy zdobyłeś? No było trochę.
Tak średnio po 18 chyba.
No a był jakiś double-double chyba, nie?
A to chyba na każdym meczu nawet.
Okej. No i ile tam...
No, musi być.
Na pewno były... Jakie były wyniki? Bo nie pamiętam teraz, przypomnij.
Pierwszy, w sensie wynik meczów?
No.
O kurczę. Pierwszy mecz chyba 15.
No, do przodu, do przodu, drugi też.
Drugi też coś takiego. I trzeci to pogrom już był tam ze Słupskiem.
Trzeci to już pogrom. Czyli 3-0 było.
To już 3-0.
Piękne, pięknie, gratulacje.
A dziękuję bardzo.
I got sweat on me.
<laughs> Bro, how is that possible?
Bro,
You got your okay, you got your
It's Fat boy.
It's on camera. It's on camera now.
Yeah, what? I'm a big guard. That's all it is. You know what I'm saying?
Yeah.
Big guard.
Yeah.
88.
88?
Hey, do it look? Yeah, I'm 88. Do it look like you don't think I'm 88, right?
No.
I'm quicker than that, right? Thank you. That's all I need to know. All right, appreciate it. You know what I'm saying? You know, y'all can be muscle. I'm like,
You start with 80? You got 88 right now?
look, bro, look. The reason why that was 80 is because when I was home, I didn't eat. I was never eating when I was home.
So now you are like rich and you eat whatever you like.
No, I'm not rich. It's just like, you know what I'm saying?
So is it more before the season or is it
Okay, no.
8 kilo more.
8 kilo more?
8 kilo more.
Yeah, it's 8, but it's like, yeah, it's muscle.
But it's all muscle.
Like, you know what I'm saying? Like, this is all muscle.
Yeah, because we doing a lot of weight room, so.
Yeah, we do a lot of weight room.
Yeah.
We do a lot of running and stuff like that. So yeah, no sarcasm in that.
Definitely muscle. Yeah.
Definitely muscle. You know what I'm saying? You see?
Yeah.
That's muscle right there.
Yeah.
Yeah, get that.
Yeah.
That's muscle, huh?
Show him the belly.
Yeah.
Six pack.
You don't see your six pack. You good.
6 what? One pack.
Don't jiggle nothing. You know what I'm saying?
Okay.
I do it. I move quicker than that, don't I?
Definitely.
Exactly. See?
Yeah. As shown in the last video.
Yeah, like, you know what I'm saying?
Yeah.
Because look.
I dzisiaj specjalnie tu przyszedłem, przyniosłem Brutona, bo Karim Bruton mniejszą obroną, agresywnością dźwig energię całej drużyny i zmienił momentum meczu. I to jest bardzo ważne.
Zastal!